Słuchajcie, znalazłem stare, stare filmiki na dysku właśnie na starym kompie. To, co kiedyś próbowałem nagrywać przed YouTube'em. No powiem wam, <laughs> ciężki materiał, ale i wesoły. Ja go zmontuję i wam go puszczę, także zapraszam na seans. Witam na kanale <clears throat> bez nazwy. Dzisiaj wyryw gier z OLX-a. To, co udało mi się ostatnio wyhaczyć w dość dobrej cenie. 20 gier bodajże za 230 zł. Bez wysyłeczki, odbiór osobisty. W legitnym pudełeczku. Oczywiście z napisem nie sprzedawać, nie wyrzucać. Ciekawe, kto chciałby to wyrzucić. No i tak, ja już gierki sobie przejrzałem. Całkiem ciekawy tytuł według mnie. To, co najciekawsze, zostało na końcu. To, co mało mnie interesuje, z przodu. Pierwszy tytuł. <clears throat> Mac. Co jedynie posłuży mi za podstawkę pod kawę. Gra już jest niegrywalna, serwery wyłączone, ale pudełeczko się przyda. Drugi tytuł. Quest for Booty, czy jak to tam się wymawia. <sighs> Komplecik będzie do kolekcji. Kolejny tytuł. iPad. To jest dla hardkorowych graczy. Też komplecik. Pudełeczko lekko pęknięte, ale nie szkodzi. Kolejny tytuł. Destiny jedyneczka. Oj, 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 oj. Na PlayStation 3. Bodajże serwery jeszcze działają, jeszcze w to można pograć. Może się przyda. Uncharted, pierwsza część. Komplecik. Do kolekcji tego akurat nie mam. Uncharted dwójeczka. To akurat posiadam. Zobaczymy, która wersja jest w lepszym stanie. Jedna do kolekcji, druga na sprzedaż. Kolejny tytuł. Uncharted trójeczka. Komplecik. To już też mam, więc lepsza wersja do kolekcji, gorsza na sprzedaż. Kolejny tytuł. Little Big Planet. Bodajże posiadam. Tu też komplecik, więc też będzie do sprawdzenia, która wersja lepsza, gorsza idzie do Żyda.
Diablo trójeczka, bez dodatku, pierwsze wydanie, komplecik, czyli też do sprzedania, ponieważ mam już wersję z dodatkiem. Kolejny tytuł. Złodzieje samochodów, GTA, wydanie Platinum, niekompletne. To już posiadam z dwoma dodatkami, więc ta gra idzie do Żyda. Kolejne, co my tu mamy? Batman, Game of the Year, 10 na 10. Komplecik. Akurat tutaj nie wiem, czy to posiadam. Wiem, że mam wersję wydanie zbiorcze trzech gier, aczkolwiek jedna tylko jest na płycie, a dwie gry to są kody do pobrania. Nie wiem, czy jeszcze aktualne, więc zobaczymy. Oj, oj, oj. Kolejna gra. Cóż my tu mamy? God of War. Trójeczka. Tam akurat wersję posiadam na PlayStation 4. Tutaj też komplecik, więc na trójeczkę powędruję do kolekcji. Kolejny tytuł Red Dead Redemption. Również w kolekcji posiadam. Mamy komplecik. Więc do sprzedaży. Kolejny tytuł. Też również coś dla hardkorów. Sims 3 Zwierzaki. W dobrym stanie. Pójdzie na sprzedaż, tego akurat nie potrzebuję. Kolejny tytuł Bloodborne na PlayStation 4. Ograłem. Bardzo fajny tytuł, posiadam, więc też na sprzedaż. No i zbliżamy się do tego, co najlepsze. God of War kolekcja, pierwsza, druga część. Oczywiście już ograłem i na PlayStation 2, na PlayStation 3. Ale, że tak powiem, sprzedałem kiedyś swoją wersję, więc ta wraca do kolekcji. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Klasyka HD, Ico i Shadow of Colossus. To już akurat posiadam w kolekcji, więc ta będzie szła na sprzedaż. O, komplecik w fajnym stanie. <clears throat> Kolejny tytuł Spider-Man Web of Shadows. Tego nie mam w kolekcji, polowałem na to i ten zakup mnie bardzo cieszy. Akurat gra skoczyła dosyć mocno w górę, około 7-8 dych na Allegro. Także to na pewno do kolekcji. I najlepszy łup według mnie w całym zestawieniu. Demon Souls. I to jest wydane przez... Gdzie to będzie wydawcy?
Nie widać. W każdym razie chińska wersja, angielskie napisy. I to jest komplecik, instrukcja, klawiszologia, sterowanie w super stanie. Akurat tą grę już posiadam, tylko w innym wydaniu. Zobaczymy, już sobie przygotowałem tutaj to wydanie. I to jest wydanie przez Bandai Namco, a to pewnie będzie wydane przez Atlusa. Także prawdopodobnie obydwie wersje sobie zachowam jako wielki fan tej serii. Także idzie do kompleciku. I ostatnia gra, która tutaj się ukryła za pudełeczkiem. Dark Souls Limited Edition na PlayStation 3. I tutaj mamy tak. Dark Souls w pudełeczku, komplecik. Komplecik. O, to coś jeszcze mamy. Jakiś kod, pewnie już dawno wykorzystany. Dobra. I co to jeszcze tutaj jest? Dark Souls Artbook. I tu mamy soundtrack, artbook do gry i Dark Souls film na DVD o powstawaniu gry. Także fajny komplecik. Pójdzie do kolekcji. Co prawda wersję Dark Souls na PlayStation 3 posiadam, ale nie w wydaniu limitowanym. Jest to wydanie to samo, tylko zwykłe. Na czwórkę też mam tą wersję, że tak powiem, zremasterowaną. Ograne, poprzechodzone, także jedna wersja idzie do sprzedaży. I to jest cały komplecik. Koszt zakupu 230 zł. Bez kosztów wysyłki. Średnio 11 zł za grę. Więc moim zdaniem opłacało się. I to wszystko. Do kolejnego filmiku. Na razie.
Dobra, kamerzysta, że tak powiem, już przygotowany.
Tak jest.
A ty się nie odzywaj. Otwieramy paczkę.
Ja nie mogę, dobra.
Paczucha z OLX-a. Czekaj, żeby się tutaj nożem nie sieknął. Przemoc w rodzinie. Koszt paczuchy 170 zł. Dwie dychy przesyłki, czyli to łączna kwota 150 plus 20, całość 170. W paczce ma być 39 gier, w tym trochę sportowych. Jeszcze pierwszy raz otwieram, nie otwierane było. Także zaraz sprawdzimy, czy przyszło. Na razie masa kartonów, będzie ktoś wynosił. Dobra, kamerzysta najazd na gry z góry. Jest?
Tak.
Dobra, to lecimy po kolei. Ty łapaj na kamerze. Tekken Tag Tournament. O, komplecik. Płyta idealna. Druga gra Medal of Honor. Też komplecik. Płytka idealna. NHL 13. Ok. Kolejna gra FIFA 11. Komplecik. Wkładać. Potem tak, Need for Speed <clears throat> Most Wanted. To będzie akurat do kolekcji, bo tego nie mamy. Kolejny tytuł Medal of Honor. Też komplecik. Ale to już jest w zestawie, więc będzie szło do sprzedaży. Skate trójeczka bez płyty. Oj, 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 może będzie dziś płyta. Zaraz sprawdzimy. Operation Flashpoint. Komplecik. Dobra. Na pudełeczko. FIFA Afrika. Komplecik. Kolejny tytuł. Guitar Hero. No teraz to nie zbieraj, Kubek. Need for Speed The Run. Komplecik. Call of Duty Black Ops. Jest płytka w idealnym stanie. To akurat mam, ale chyba bez sprzętu.
Czekaj, przejdę na boczek, drugi boczek.
FIFA Street w platynie. Komplecik. Kolejny tytuł Call of Duty World at War. Trochę zniszczone pudełko, ale wymieni się z jakąś Fifą. Ratchet i Clank. Komplecik w platynie. Tego nie mamy. Też do kompletu będzie szło. Payday 2. Komplecik.
I teraz tak, Battlefield 4. Ho, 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 co tu się wydarzyło? Wszystko do góry nogami, ale ważne, że komplecik, także leci do... Tu mamy Guitar Hero World Tour. Gitar, aż dwie książeczki, też jakoś dziwnie. Dobra. Battlefield trójeczka jest, pudełko. Kolejne tytuły. FIFA Brazylia 2014. Damy. Fight Night Champions jest. Wszystkie płytki widzę w stanie idealnym. O. Saints Row czwóreczka, tego nie mamy, będzie do kolekcji. Też komplet, stan idealny. I teraz po kolei. FIFA 10, czyli tutaj akurat do niczego niepotrzebne. Jeszcze raz Battlefield czwóreczka, komplecik. Jedna pójdzie do sprzedaży, jedna do kolekcji. Tomb Raider Underworld.
Tak.
Kolejna FIFA 09. U, pudełko tutaj mocno styrane, ale to FIFA nie szkoda. O, i najlepsza gra z całego zestawu. Portal 2. Najdroższa i najrzadsza. Dobra. Kolejny tytuł FIFA 14. Kolejna gra SSX Snowboard, to akurat mam, więc ta będzie szła do sprzedaży. FIFA 13, komplet. I teraz tak, FIFA Street. To bardzo ładne wydanie. Może sobie zachowam. Tego nie mam. Kolejny tytuł Resident Evil 6, też dosyć drogie. Ale to już mamy, więc pójdzie do sprzedaży. Uncharted, dwójeczka, komplecik. To pójdzie na sprzedaż, to mamy. I teraz tak, Skate 3. Jeszcze raz, tamta wersja była bez płyty, nie wiem dlaczego. Ok, więc to będzie do sprzedaży, bo to już mamy. Kolejny tytuł FIFA, ja mówiłem, F11 2010 Sportowa. Chyba zostanie. Black Ops 2 do sprzedaży. Idealny stan. I co tu jeszcze jest? The Lost. Tego nie mam. Komplet, więc też do kolekcji. I ostatnie gry FIFA 12 i Pro Evolution Soccer 2011. Także też ideał. I to by były wszystkie tytuły z paczuchy. Nie ma nic, nie ma już, nic nie wgrzebiemy. Także jest solidna paczka gier za małą kwotę. No i do...
Witam wszystkich oglądających w kolejnym odcinku Januszowych zakupów, chyba tak to nazwę, bo tak to wygląda, że wszystko co kupuję praktycznie OLX i po taniości jak Janusz. To tak, zestaw trzech gier na PS trójeczkę, Street Fighter czwóreczka, wydanie super. Nie jest to chyba najwyższe wydanie, bo chyba jest Ultimate Street Fighter i tam są wszystkie dodatki, ale on może być. Druga gra Star Wars Force Unleashed. Jedynaczkę kiedyś ogrywałem, nie mam tego w kolekcji, więc kupiłem. No i Sleeping Dog, oczywiście to też ograłem chyba bodajże w PS Plusie. Na czwórkę też mam wydanie, ale na trójkę oczywiście się przyda do kolekcji. Teraz zakupy na czwóreczkę, wszystko nowe w folii, kupione ze sklepu, ale oczywiście zamykanego, także też po taniości. <clears throat> Witam w kolejnym januszowym wyrywie. Dzisiaj tak trochę na Spartana w trakcie przeprowadzki, ale kupiłem kilka fajnych tytułów, więc się pochwalę. Pierwszy tytuł Armored Core czwóreczka, zakupiony, muszę kolanami sobie pomóc, zakupiony za bodajże dwie dyszki z OLX-a. Przesyłka chyba od 5 do 10 zł, już nie pamiętam. Akurat w tą część chyba nie grałem. Komplecik. A tutaj mamy tak. Płytka zakurzona, ale bez rysek. Tu jest jakaś dziurka wycięta na kodzie kreskowym, ale nie robi problemu. Także Armored Core 4. No i dzisiejszy wyryw Starlink Battle for Atlas w wersji polskiej, angielskiej. To akurat kupiłem dzisiaj za 45 zł używane, ale w stanie idealnym ponoć. W Empiku ta gra też tym wydaniem startowym chodzi po jakieś 89 zł. Media Expert podobnie, także cały komplet. A, jeszcze nie otwierałem tego, także nawet nie wiem, czy wszystko jest, ale widzę, że jest gra, jest wszystko to, co powinno być w zestawie. Poblokowane. Momencik, momencik.
S. A, jeszcze wydanie pewnie z konsolą, bo jest not to be sold separate. Chyba że chodzi o zestaw cały. Dobra, to jest to jedno. Samolocika już nie będę wyciągał. To jest cały zestaw. Dobra, i teraz paczucha z OLX-a. Tu jest bodajże 7 gier. Każda za 15 zł. Dwie mi się powtórzą, ale już wziąłem cały komplet, żeby sprzedający puścił mi wszystko i poczekał te 2 dni do płatności. Także tutaj zestawik, laser ręczny przygotowany. Trzymam sobie nogami. Jeszcze nie otwierałem. Tak, otwieramy komisyjnie. Nie ma to tamto. Muszę statyw kupić do tego telefonu, bo to wszystko to jest taka prowizora, że głowa boli. Ale pełna amatorszczyzna to pełna amatorszczyzna. No popakował solidnie. Ciekawe, czy trocin napchał, żeby kurier nie skopał. O, coś się laser ręczny przytępił. A, jesteśmy w środku. No, widzę, są poduchy powietrzne. Jest już git. Dobra, po kolei. Co my tu mamy? Jest coś chyba nie bardzo te gry, których... A nie, dobra, zgadza się. Myślałem z początku, że pierwsza gra to jest Oblivion, a nie zamawiałem Obliviona, ale to jest coś innego. Momencik. Dobra, z folii wyciągnięte. I teraz tak, pierwszy tytuł ostatnio, do którego mam szczęście, bo ostatnio też to kupiłem w poprzednim filmiku, Dark Souls Limited Edition. Jest, widzę komplecik. Jest gra. Dobra, komplecik, także to sobie potem sprawdzimy dokładniej. Kolejny tytuł Armored Core piąteczka, także kolekcja wzbogaci mi się o gry z robotami, czy z robotami, z mechami, bo zaraz zajadą fani. Że nam mechy, mówię roboty.
Star Ocean The Last Hope. Wyszedł remaster na czwórkę, ale chyba tylko wersja cyfrowa jest. Nie wiem, czy w pudełku to wyszło. To już akurat mam w kolekcji, ale dosyć drogo stoi, więc czemu by nie mieć tego na wymianę? Valkyria Chronicles to akurat ogrywałem na trójeczce i tak samo mam tą wersję na PS4 zremasterowaną i przeszedłem. Teraz czeka kolejna część do ogrania, ale nie wiem, kiedy się za nim zabrać, także też do kolekcji będzie. O, czyli komplecik. Dobra. Armored Core for Answer. I tutaj mamy też komplecik. Kolejna gra o mechach. O, nawet jest po polsku okładka, także wydanie no, na rynek polski. Dobra, kolejny tytuł RPG White Knight Chronicles. Ogólnie średniak. Taki gra bardziej w stylu MMORPG, ale singlowe. Jeszcze jest dwójeczka. Dwójeczka dosyć drogo stoi i zawiera chyba bodajże tą część pierwszą i drugą. I ostatni tytuł, który najmniej mnie interesował, ale że był w zestawie, to wziąłem. Bladestorm. Chyba coś w klimatach Dynasty Warriora, czyli gry typu Muso od Koei, oni się w tym specjalizują. Wydają masę tych gier. Ja ze swojej strony najbardziej lubię nie Dynasty Warriora, a ich drugą serię bodajże, nie wiem jak ona się nazywa, musiałbym zerknąć na moje gry. No nieważne, jak sobie przypomnę, to powiem, ale gdzieś w zestawie mam. Sangoku Basara, Samurai Heroes. Ta seria jest moją ulubioną. Dynasty Warrior jakoś nie podchodzi. Dobra, to na tyle. Do kolejnego filmiku. Coś mi tu się przerwało. Czyli tak, Reusik, około dwóch dyszek, Shadow Tactics 3 dyszki, no i tutaj dwie droższe gry po 70 za sztukę. Deathwing Enchanted Edition i Space Hulk Tactics. I teraz tak. Paczucha chyba za OLX-a, z tego co pamiętam. Z grami na PS3. Dobra, otwieramy. Skalpel kuchenny, tak zwany, lub laser ręczny. Nie wiem.
Living Art, czysta sztuka, albo żyjąca sztuka bodajże. Nie wiem, angielskiego to dobrze nie znam. I patrzymy, co tu do nas przyszło. Same kartony. Chyba nas ojebali. Nie, coś jest w środku. Coś jest w środku. Coś jest w środku. Czyli gierki na PlayStation 2. Nie mam, ale to akurat był bardzo januszowy wyryw. Trzy gry za 85 zł łącznie z kosztami przesyłki. Z tego co wiem, na Allegro Ace Combat na tą chwilę jest jedna sztuka za 99 zł. Dragon Quest jest 4 czy 5 sztuk, które zaczynają się od kwoty bodajże 90 zł. No i tutaj jakiś horror, którego w ogóle nie wiem, jak wycenić, bo na Allegro go nie ma. Więc może i kosztować piątaka, może kosztować stówę, dwie, cholera wie. Zależy, ile kto będzie chciał za to dać. To teraz sprawdzamy chociaż stan. Jest książeczka, komplecik, czyli już nie jest najgorzej. Płytka. Nie, płytka elegancki stan. Prawie jak nowa. No już mi się podoba ten zakup. Okej, druga gra. Breath of Fire. Japoński RPG. Oczywiście płytka też w eleganckim stanie. No kurde, powiem wam, że coraz bardziej jestem zadowolony z tego zakupu. I teraz Ace Combat, też komplecik. I tutaj mamy płytkę też praktycznie jak nówka. Także to się chwali. Cholera, cholera. Jak jeszcze mnie weźmie, to i Playa dwójkę sobie kupię do kolekcji. Sobie szafę całą zapakować. No nic, zobaczymy. Albo sprzedam, albo zacznę zbierać gry na dwójkę. No. Dobra, wszystko. Gry na trójeczkę, które zamówiłem w ilości bodajże 10 sztuk, jeszcze nie dotarły do mnie. To będzie kolejny filmik. To na razie.